Proszę Państwa, pan Rafał i pan Krzysztof nie tylko nurkują, realizują filmy albo po prostu strzelają sobie fotki, ale także robią coś bardzo pożytecznego. Skąd inąd zastanawiam się, jak można wyrzucić, śmiecić w rzeki, zaśmiecać rzeki na przykład wędlinami. Proszę zobaczyć felieton.
Prawda, że pięknie? Nie ma się co dziwić, że nurkowanie tak bardzo pociąga człowieka i że staje się pasją wielu osób.
Ja nurkuję co tydzień, w każdy tydzień, w każdy weekend schodzimy pod wodę. Mam swoich znajomych, mam swoich przyjaciół, mam syna, który już wiele lat ze mną nurkuje i po prostu e, jest to ucieczka od takiej codziennej rzeczywistości.
Często łączymy przyjemne z pożytecznym, no bo y, szczególnie w tych wodach takich przybrzeżnych y, znajdujemy różne rzeczy, które gdzieś tam albo fala czy, czy, czy wiatr przywieje i zatoną, albo po prostu <laughs> jacyś uczynni ludzie nam to wrzucą, żebyśmy mieli co robić.
Często można ich spotkać tu, w okolicy mola w Orłowie. Co znajdują w wodzie i na dnie, widzieli już chyba wszystko.
Puszki, butelki czy kapsle, co jest rzeczą taką w miarę normalną, ale też wędki, były kawałki leżaków.
Hulajnogi. No przecież to skrajna głupota, to ja nie wiem, jak to nazwać, bo tu już nawet nie chodzi o to żelastwo, ale o tą chemię z akumulatora. Przecież akumulator nigdy nie jest sto procent szczelny i, i zawsze coś tam z siebie będzie wydobywał, a to na pewno nie jest zdrowe dla nikogo. Zdarza się broń, zdarzył mi się tutaj nieboszczyk, zdarzają się różne rzeczy.
W ubiegłym roku wraz z nurkami z Trójmiasta organizowali akcję sprzątania Motławy.
Okazało się paradoksalnie, że Motława jest dosyć czystym, nie wiem, akwenem, zbiornikiem czy, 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 czy kanałem, gdzie tych śmieci nie jest aż tak dużo. To z jednej strony no, dobrze, bo, bo świadczy o tym, że jednak ta świadomość społeczeństwa wzrasta. Z drugiej strony no, nie narobiliśmy się z, zbyt mocno, ale jednak wyciągnęliśmy dosyć sporo takich śmieci. Opona, butelki znowu, jakieś puszki po piwie.
Znalazłem stary P R L-owski jeszcze radiotelefon Echo cztery, taki z taką długą wyciąganą anteną. No to on tam został, bo był ciężki. Te jakieś plastikowe torebki czy, te, czy inne rzeczy po prostu odpłynęły.
Nie tylko Motława. Podczas spływów kajakowych sprzątali również między innymi rzekę Piaśnicę. Akcje sprzątania rzek organizowane są w wielu miejscach w kraju, na przykład mieszkańcy Ustki biorą udział w ekospływie. Tylko w ciągu czterech lat grupa kilkuset kajakarzy, płetwonurków i miłośników ekologii wydobyła z dna rzeki kilkanaście ton śmieci.
Nikt im niczego nie każe, do niczego nie zmusza. Sprzątają, bo chcą to robić. Po prostu.
Mamy przy boku na wysokości ud takie spore kieszenie, naprawdę spore. I tam wejdzie i kilka butelek, i kilka puszek, i to nie jest żaden problem. Tu nawet nie chodzi o jakąś super tam akcję ekologiczną, ale po prostu no, jak się człowiek czuje, nurkując wśród śmieci. Więc my po prostu te śmieci zbieramy.
Wraca takie przysłowie, czym skorupka za młodu nasiąknie. Jeżeli dzieci się rozwijają z rodzicami i są uczone od małego, że nie wolno wyrzucać nie tylko jedzenia, ale też po prostu śmieci. Nie pozwala nam ta nauka wyniesiona z domu wyrzucić puszki, butelki, papierka po cukierkach w lesie czy, czy na jak, w jakichś miejscach publicznych zostanie przez służby komunalne zebrane. W rzece czy w jeziorze będzie się rozkładało przez setki, jeśli nie tysiące lat, jeżeli to jest plastik, więc no, warto na to zwracać uwagę, bo coś musimy zostawić naszym przyszłym pokoleniom i to nie tylko zaśmieconą